By uruchomić przesiewacz, Tyson chce obejść alternator, wykorzystując generator na paliwo i ładowarkę, by uruchomić akumulator. Ale trzeba ją znaleźć.
It's all the way at camp, so we're gonna have an hour there and back just driving.
Sama jazda do obozu i z powrotem zajmie mi godzinę. Mitch, słyszysz mnie? Tak, mów.
Hey, Mitch, so the generator's alternator has bad yet again.
Znów nawalił nam alternator. Wiesz może, gdzie jest ładowarka, której używaliśmy wcześniej?
Wondering if you know where the charger is that we were using before with the light tower.
Powinna być obok zasilacza przy biurze.
Okay, thank you, sir.
Dzięki.
This is her.
Oto ona.
Back to Neverland.
Wracam do Nibylandii.
And we use the light tower to power this, and this thing powers our generator, and our generator powers Slucifer, and then we catch gold.
Tym zasilimy maszynę, a tym generator. Tak uruchomimy Slucifera i wrócimy do wydobycia złota.
Howdy. How's it going, man?
Jak leci?
She's out of fuel.
Dolewam paliwa.
You gotta be kidding me.
To jakieś żarty?
It was the alternator you were saying, weren't you?
Mówiłeś, że padł akumulator.
No, Shane said battery's low.
Shane powiedział, że napięcie jest niskie.
I went to actually start looking at things, and I'm like, oh, this thing cranks like a bunny.
Spojrzałem i powiedziałem, że generator działa.
So what was the issue then?
Więc w czym tkwił problem?
It's out of gas. I thought you said that the alternator was...
Zabrakło paliwa. Mówiłeś o alternatorze.
I didn't actually look at anything. I just regurgitating Shane's words.
Powtarzałem słowa Shane'a.
Don't just regurgitate someone's words.
Dlatego zawsze trzeba sprawdzać samemu.
Look at the thing. Welcome to the circus.
Witajcie w cyrku. Pomyłka doprowadziła do tego, że zagrożone jest wydobycie czterystu pięćdziesięciu uncji. Koniec końców Slucifer wrócił do przesiewania setek metrów złotonośnego surowca.